Znajdujemy się właśnie przy ciągniku T7 300 LWB. Jest to pierwsze pokazanie maszyny w Polsce. Czym ten ciągnik się wyróżnia?
Tak, to prawda. Jest to ciągnik, który został stworzony dla klientów poszukujących mocnej maszyny, wydajnej, ale jednocześnie której będzie się czuł dobrze, która nie będzie bardzo ogromna, jeżeli chodzi o gabaryty. Stąd też zachowaliśmy rozstaw osi z klasycznego LWB, czyli ciągnika T7 o dłuższym rozstawie osi. Ten rozstaw to jest 2880 mm. Natomiast ta jednostka, przy której stoimy, jest to ciągnik o najmocniejszej jednostce napędowej, której do tej pory nie było, jest to absolutna nowość. Jest to silnik o mocy maksymalnej 300 koni. Jednostka, która została zmodyfikowana, została wyposażona w mocniejszą turbinę, turbinę sterowaną elektronicznie. Został także rozbudowany układ chłodzenia tego ciągnika, mamy większe chłodnice, większy intercooler. Dodatkowo z racji większej mocy można wyposażyć ten ciągnik także w mocniejsze osie. Co za tym idzie także i większe ogumienie, R42 nawet, tak jak załóżmy w tym ciągniku. Na pewno ogromną zaletą tego ciągnika jest wprowadzenie nowej kabiny. Zamysł był taki, aby był to naprawdę najbardziej zaawansowany ciągnik, który możemy na chwilę obecną zaprojektować. Wyposażony może być w system nawigacji, w system asystenta pracy na uwrociach, w system automatycznego zawracania, oczywiście w izopas, komunikację między ciągnikiem a osprzętem. Natomiast filozofia stworzenia tego całego systemu była taka, żeby był on maksymalnie prosty w obsłudze, żeby każdy operator w prosty sposób mógł sobie z nim poradzić. To rozwiązanie wstępnie zostało wprowadzone w ciągnikach T7 HD. Teraz zostało przeniesione to do ciągników LWB, więc mamy najcichszą kabinę na rynku. Została ona doskonale wyciszona. Skrzynia biegów także została wyciszona, żeby osiągnąć ten poziom emisji dźwięku. Dodatkowo te ciągniki teraz mogą być wyposażone w wielokrotnie nagradzany podłokietnik Sidewinder Ultra, który znacznie ułatwia pracę. Mamy wszystko pod ręką. Ten podłokietnik charakteryzuje się także jedną z najbardziej przyjaznych dla operatora systemów zarządzania. Możemy go skonfigurować dokładnie pod siebie. Mamy możliwość skonfigurowania raz, że praktycznie większości przycisków, które się na nim znajdują, czy dźwigni hydraulicznych, także rozwiązanie bardzo, bardzo przyjazne dla operatora.
Kolejną nowością, która została wprowadzona właśnie w tym modelu, jest amortyzacja kabiny. Jest to amortyzacja półautomatyczna, hydrauliczna, gdzie operator może dostosować sobie sposób amortyzacji zależnie od swoich wymagań i potrzeb, czy zależnie od wykonywanej pracy. Mało tego, układ jest bardzo responsywny. Zbiera informacje zarówno z ramy ciągnika, jak i z układu napędowego, z wyprzedzeniem reagując na to, co będzie się z ciągnikiem działo. Dzięki takiemu rozwiązaniu mogliśmy także wprowadzić system zarządzania, system pracy z prasą kostkującą dużą, która komunikując się z ciągnikiem, także z wyprzedzeniem już wysyła sygnał do ciągnika i on układ amortyzacji i kabiny i całego ciągnika z wyprzedzeniem już reaguje na to, co będzie się za chwilę działo, aby komfort jak najwyższym poziomie. Dlatego jest to na chwilę obecną, śmiem twierdzić, jeden z najwygodniejszych ciągników na rynku.
A jeszcze tylko tytułem zakończenia, ten ciągnik, rozumiem, jest już w ofercie, można go zamawiać.
Tak, dokładnie. Ten ciągnik jest już w ofercie, pierwsze jednostki zostały przez sieć dealerską zamówione już wcześniej, więc on tak naprawdę w bieżącym miesiącu pojawi się w sprzedaży, także można jak najbardziej te ciągniki zamawiać, odbierać.